A gdy przebudziłaś się do swojego boskiego duchowego ja, odrzuciłaś. Przestałaś gonić za udowadnianiem czegokolwiek i komukolwiek. Nie odczuwasz już potrzeby szukania aprobaty ze strony innych. O twojej wartości nie decydują opinie zewnętrzne, ale twoje dostosowanie się do wyższego ja. Nie tolerujesz już w swoim życiu toksycznych relacji. Ludzie, którzy wysysali twoją energię lub sprawiali, że wątpiłaś w siebie, odeszli. A ty wybierasz teraz relacje, które akceptują twój rozwój i autentyczność. Pozbyłaś się konieczności kontrolowania wszystkiego. Zamiast wymuszać rezultaty, ufasz nurtowi życia. Poddanie się boskiemu planowi przynosi pokój, jasność i nieoczekiwane błogosławieństwa. Przestałaś tłumić swoje emocje. Nie chowasz się już za własnym roztargnieniem, nie rozpraszasz się, żeby nie mierzyć się ze swoimi emocjami, nie przepracowujesz się ani nie ignorujesz swoich uczuć. Stawiasz czoła temu, co pojawia się z wdziękiem, wiedząc, że uzdrowienie przychodzi przez obecność we własnym życiu, a nie unikanie uczuć i emocji. Pozbywasz się odznaki zajętości. Nie utożsamiasz już swojej wartości z ciągłą produktywnością. Zamiast tego traktujesz odpoczynek, ciszę i chwilę połączeń z innymi jako święte części swojej podróży. Twoje życie jest obecne tak, jak ty obecna jesteś w nim. Amen.